Do wody to sobie wrzucimy, dobra? Kupiłam multum takich maseczek. Sprawdzamy. O, każda ma na sobie taką uśmiechniętą buźkę, więc to jest mega dobry znak. Ej, i dobra. W formie takiego, takiej pastylki wygląda trochę jak te witaminy, co się tak w wodzie rozpuszcza. Wiecie, jakie takie musujące. Do wody to sobie wrzucimy, dobra? Chyba już mogę wyjąć. Nie, nie wiem, wyjmuję. Może jak ja mam to wyjąć? Pewnych rzeczy nie przewidziałam, ale mogę to tak chyba wycisnąć, nie wiem. Wygląda, jakby to była... To jest maseczka! Sprawdzamy. Dobra, już wszystko wiem. Ta płachta jest generalnie po to, że można sobie zrobić po prostu swoją maseczkę, to znaczy dać sobie jakiś ulubiony kosmetyk, jakiś serum, jakiś, nie wiem, jakiś tonik. Ta maseczka to będzie wchłaniać, tak jak mi tą wodę wchłonęła. Robicie taką maseczkę w płachcie D I Y. Jako że dałam wodę, po prostu wyszło to, ale to nie ma właściwości, ale jak dacie sobie na przykład tonik, serum, e, cokolwiek, z czym chcecie mieć maseczkę, no to mega super sprawa, mega super sprawa. Jest tego bardzo dużo. Że chcecie taką serię zrobienia e, moich własnych maseczek w płachcie z tym i z różnymi na przykład kosmetykami, jak tak to proponujcie w komentarzach. To ogólnie ma potencjał, także będziemy testować.